dwa do zera, koniec spotkania, przekonywujące zwycięstwo.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football. Now let's all enjoy it safely.
Ależ mecz. Wszyscy kochamy oglądać takie piękne akcje jak dzisiaj.
Ale przeszli samych siebie.
Za uwagę dziękuję Państwu. Z dużą przyjemnością zapraszamy na to spotkanie. Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. I przejął. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Czy to wykorzysta? Do środka. Brawo! Gol! No i udało się odzyskać piłkę. Mecz kończy się wynikiem jeden do zera.
Ladies and gentlemen, thanks for your
Zaimponowali w dzisiejszym meczu nie tylko zwycięstwem, ale znakomitą grą obronną.
W defensywie zagrali koncertowo.
To wszystko na dziś. Dziękujemy bardzo za uwagę. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Who gonna beat this time? Who gonna beat me down? Tell it.